Witam serdecznie moich gości, Mateusz Król, Bruk Ogród Nowak.
Cześć, witam.
Mateusz, zadanie było proste, wygrać mecz za trzy punkty, ponieważ ta sytuacja ratowała wam byt ewentualnie i szansę o walkę o pierwsze piątkę. Dzisiaj pokonaliście drużynę Gotomy. Oczywiście za tydzień tak naprawdę wszystko zależy od was i od wyników innych drużyn, ale pierwszy punkt do tej walki o piątkę zrobiony.
Tak jest, fajnie cieszy wygrana, taki był plan. Zawaliliśmy sobie sami początek tej rundy, więc trzeba teraz na koniec dać z siebie wszystko. No i niestety nie tylko od nas to zależy, bo tam z tego co wiem w ostatniej kolejce jeszcze Gotoma musi przegrać. No ale dzisiaj pierwszy krok zrobiliśmy do tego, żeby jeszcze powalczyć o pierwszą piątkę.
Patrząc na dzisiejszy mecz z Gotomą właśnie, bardzo fajne spotkanie, ale no muszę przyznać, że twarde nogi dzisiaj musiałem mieć jedna i drugi zespół, bo nikt nie odstępował.
O, no właśnie jak ci mówiłem przed wywiadem, strasznie jak na drugą ligę twardy, twardy mecz, nieraz nawet w Ekstraklasie takich nie mieliśmy. Sezony wcześniej u ciebie, ale fajnie to znaczy, że poziom w tej nawet drugiej lidze jest bardzo wysoki.
Najważniejsze, że kończymy wszyscy zdrowo. Patrząc na poziom Gotomy, jaką, jaką dałbyś mi ocenę? I jak byś to skwitował dzisiaj? Masz ocenę od jeden do sześciu tradycyjnie.
Myślę, że patrząc po wyniku yy, dla nas szczęśliwy, dałbym mi taką trójkę. <laughs> Myślę, że po wcześniejszych ich meczach spodziewali się, że dzisiaj nas lekko pykną, no ale my też postawiliśmy swoje warunki, więc yy, z tego ta niska ocena jak dla nich.
Jak byś usprawiedliwił brak twojego brata, który na początku tutaj był, Łukasz, a teraz go nie ma, bo nie wiemy, co się z nim dzieje.
Yy, musiałbym to brzydko powiedzieć, ale nie powiem. <laughs> Dał dupy, lekko mówiąc. Yy, Coś tam, jakieś kontuzje, praca, no i niestety musieliśmy grać całą pierwszą tą kolejkę bez jednego czynnego, no a wiadomo, że w takich ligach dużo ten czynny zmienia, nie? I dzisiaj przyszedł Wiktor za niego, no i można powiedzieć wygrał na mecz w ostatnich tych minutach.
No właśnie, pytanie takie powiedzmy tak albo nie. Czy Wiktor dzisiaj zrobił na tyle różnicę, że ten mecz jest wygrany?
Oczywiście, że tak. Tak jak widzisz, sama końcówka bierze dwie bramy, ładuje i super.
Szapoba.
Wa- ważne wzmocnienie dla nas.
Nic, nic dodać, nic dodać, nic wyjąć. Dziękuję za wywiad.
Dokładnie. Dzięki, cześć.